Cześć!
Witajcie w podcaście Fiszki Pana Boga.
I dzisiaj porozmawiamy o takim temacie, który jest wielkim tematem dla nas, w temacie uwielbienia.
Tak jest.
I zainspirowało nas do tego tematu właśnie, to od razu zrobimy reklamę, to, że Chwała Mu, kanał, udostępnił informację, że odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ósmego lipca we Wrocławiu, właśnie uwielbienie kilkugodzinne.
Czyli Marcin Zieliński to udostępnił, tak?
No tak, w sumie tak, no Marcin Zieliński.
Mhm.
I gdzieś właśnie to nas zainspirowało też do nagrania tego odcinka, ponieważ uwielbienie stało się naprawdę częścią naszego życia już jakiś czas temu, jeszcze przed <laughs> Chwała Mu tak naprawdę, zaczęliśmy żyć w uwielbieniu.
Mm, I nam się kojarzy na pewno to chwała mu jako uwielbienie takie muzyczne i mm, tak bardziej świadomie do uwielbienia e, ja podeszłem, kiedy byłem na pierwszych warsztatach e, uwielbienia, jakby tak modlitwy uwielbienia czy muzyki uwielbienia e, z panem Jakubem Tomalakiem. To było u Dominikanów w Poznaniu. E, I takie fajne nauczanie miał taki ojciec Norbert Oczkowski dla nas o uwielbieniu, gdzie on mówił, że właśnie Eucharystia jest najwyższą formą uwielbienia i to tak dla mnie było takie wow, ale że uwielbienie to nie jest tylko muzyka. I to doświadczyłem podczas innych rekolekcji, właśnie z królewskimi dziedzińcami, którzy bardzo praktycznie nas uczyli tego, jak uwielbiać w muzyce, w słowie. I po tych rekolekcjach postanowiłem sobie i w sumie postanowiliśmy razem, że chcemy, aby uwielbienie było stylem naszego życia.
Dokładnie. I co to teraz znaczy? Właściwie ja tak sobie pomyślałam, żeby jakby może określić pewną taką definicję uwielbienia, taką jakby, to pewnie nie jest książkowa, to nie jest teologiczne, ale taką naszą definicję uwielbienia. I uwielbienie to jest właśnie oddanie Bogu chwały i postawienie Boga właśnie we właściwym miejscu. I bo my zawdzięczamy Panu Bogu wszystko i On zasługuje na tą chwałę. I po prostu w Piśmie Świętym tak wiele osób oddaje Bogu chwałę, zaczynając po prostu, no, Księga Psalmów cała jest oddaniem Bogu chwały. Magnifikat Maryi jest oddaniem Bogu chwały. I w każdych właśnie takich ważnych wydarzeniach w Piśmie Świętym ludzie oddawali Bogu chwałę. Po przejściu przez Morze Czerwone ludzie zaczęli uwielbiać Boga tańcem, zaczęli śpiewać. Tam była wtedy prorokini Miriam, która zaczęła grać na bębnie i uwielbiała Pana Boga. I to jest po prostu niesamowite, jak w wielu miejscach możemy spotkać właśnie tą chwałę.
którą możemy oddawać Panu Bogu. Tyle przykładów jest. W naszym życiu oddawanie Bogu chwały to w moim przypadku jest tak, że ja staram właśnie się też oddawać Bogu chwałę poprzez takie codzienne, codzienne rzeczy. I gdzieś tak już jakby intuicyjnie to zaczęłam robić, typu, no nie wiem, obieram ziemniaki i sobie myślę, Panie Boże, przecież to Tobie też może oddać chwałę, ta, ta czynność, mogę teraz się do Ciebie też modlić i Ciebie przez to też uwielbić, przez to bycie w moim powołaniu. Ja to zaczęłam robić i wiecie, tak się zastanawiałam, czy no okej, czy, czy obieranie <laughs> ziemniaków może być chwałą Boga. I wtedy byliśmy na zakończeniu kursu Harris w Łodzi i właśnie była jedna z konferencji, która mnie po prostu tak urzekła. I nie pamiętam, jak się nazywała niestety ta pani, która mówiła e, tą konferencję, e, ale właśnie ona mówiła o tym, o tym oddawaniu Bogu chwały w codzienności, poprzez trwanie w naszym powołaniu i te właśnie takie codzienne czynności.
I Pan Bóg też, myślę, właśnie tak jak mówisz, nie potrzebuje jakichś wielkich koncertów na Jego chwałę, ale właśnie tym bardziej chcemy ten koncert <laughs> chwała Mu we Wrocławiu zareklamować, żeby nas dobrze zrozumieć. Dla mnie właśnie, tak jak mówisz, takim momentem spontanicznym oddania chwały Bogu jest właśnie to Magnificat Maryi, kiedy mówi wielbi dusza moja Pana, bo to był taki moment radości i że z tej radości jakby zaczęła śpiewać. Nie?
Tak.
Ja teraz nie wiem, czy tam jest napisane, że zaczęła śpiewać, czy po prostu uwielbiła Pana Boga tymi słowami, ale y, ja w sobie też zna- y, znajduję takie wspomnienia, kiedy na przykład tak się czymś ucieszyłem, że chciało mi się śpiewać.
Mhm.
Y, czy nawet Lilka ostatnio ona jest też na takim etapie, że no po prostu zaczyna sobie śpiewać, nie? To znaczy, że masz lekkość taką w duszy i to jest tak jakby, no powiem teraz yy, trochę z mojej strony chyba najwyższa forma radości.
Mhm.
Ten śpiew, bo to nie jest krzyk, ale to jest głośniejsze niż mowa i yy, często ten śpiew angażuje całe ciało. Nie? Kiedy profesjonalnie się zajmujemy śpiewem, to się dowiadujemy, że śpiew angażuje całe ciało od mięśni łydki po czubek głowy, żeby ten dźwięk dobrze wydobyć, nie?
Tak. Mhm.
Także to jest coś, co rezonuje. A z drugiej strony jest to też e, słowo, które wyśpiewujemy, e, który czyni, które czyni pewną rzeczywistość, jak uwielbiamy Pana Boga.
Tak, tak, oczywiście. To jest tak, że przemienia się całe życie, po prostu zaczyna ten świat się postrzegać w zupełnie inny, inny sposób. I to jest właśnie niesamowite w Panu Bogu, że jak my Mu oddajemy chwałę, to On nam po prostu oddaje o wiele więcej, daje nam inną jakość życia. I to nie chodzi o to, żeby teraz, o, będę uwielbiać Pana Boga, to wtedy dostanę tutaj nie wiadomo co i takie, wiecie, na zasadzie mm, jakiejś um, oczekiwań wobec Pana Boga, tylko to jest takie czyste właśnie, to oddanie Panu Bogu chwały. Ale też mówisz właśnie tutaj, Adi, o tych momentach radości, takich momentach dobrych, ale też jakby to jest trudne, taką decyzją emocji, ale taką decyzją woli uwielbiać Pana Boga w momentach trudnych.
Mhm.
I okazuje się, że jak ja mam takie doświadczenie, że kiedy zaczynałam uwielbiać Pana Boga w takich gorszych chwilach, nawet jakby w takich bardzo gorszych, takich trudnych, ale też w codzienności, w momencie, kiedy na przykład Lilianka i Judytka w obie w tym samym momencie krzyczały, płakały, chciały po prostu gdzieś e, moją tam uwagę, a mi tu się jeszcze obiad przypalał i ja zaczynałam śpiewać i po prostu uwielbiać, albo włączałam właśnie jakieś uwielbienie na YouTubie i w tym momencie nasze dzieci nagle zaczynały też śpiewać, tańczyć i ta sytuacja po prostu się łagodziła.
Mhm.
I to jest właśnie też to, nie? Żeby też trwać w tym uwielbieniu, chociaż często to jest trudne, bardzo trudne, jak są naprawdę bardzo takie jakieś skrajne przypadki, ale z tą taką decyzją woli w tym momencie, nie? A nie tych uczuć, które, które w tym momencie czujemy, tych emocji. I wtedy to naprawdę zmienia perspektywę i to potrafi zmieniać <laughs> świat dookoła nas, nasze małżeństwo. I to jest niesamowite. Ja sobie teraz już nie wyobrażam takiego życia bez tego uwielbienia.
Mnie uwielbienie nauczyło y, takiej, takiego dziecięcego zaufania, bo ty mówisz właśnie o naszych dzieciach, że y, czasami jest ciężko, a ty zaczynasz śpiewać, one też zaczynają śpiewać. I to jest właśnie to, że w pewnym wieku, y, czy w pewnym, na pewnym etapie dorosłego życia, czy nastoletniego życia, y, odkrywam, że ja nie jestem jakby zależny od moich opiekunów, od moich rodziców i wtedy chcę wziąć życie w swoje ręce. Czasami to się wymyka z, z kontroli tak, że ja chcę kontrolować wszystko. A uwielbienie powoduje we mnie właśnie to, co ty zrobiłaś, że całkowicie oddajesz kontrolę Panu Bogu, bo odwracasz, jak idziesz, wchodzisz w uwielb- modlitwę uwielbienia, to tam nie, nie ma czegoś takiego jak e, Panie Boże, proszę Cię, czy dziękuję, czy coś tam, bo to nie o to w tym chodzi, nie? E, Kiedyś nas, nasz przyjaciel właśnie ze wspólnoty prowadził na kursie Jan konferencję i fajne zdanie powiedział o uwielbieniu, żebym teraz tego nie przekręcił, to sparafrazuję, ale że uwielbienie jest lekarstwem na niespełnione prośby.
Mm.
Tam nie ma w ogóle próśb, bo e, dlaczego uwielbiamy Pana Boga? Uwielbiamy, bo jest. I, I to jest, i to jest sedno.
Tak.
Jeśli do tego dojdziemy, to już mamy wszystko, bo w uwielbieniu chodzi o to, że Pan Bóg jest i że ja kieruję na Niego wzrok swojego, swojego serca, swojej duszy, swoich myśli I po prostu mówię mu komplementy, mówię, jaki on jest. Odkrywając przez to właśnie, że ja to mówię, to ja to odkrywam i mówię to do swojego rozumu.
Mhm.
A przez to, że to jest w rozumie, to to się też pojawia w moich myślach, w moich słowach, w moich czynach, w moim życiu po prostu, nie? I e, to absolutnie nie jest jakaś Ewangelia sukcesu teraz. Czy to nas chroni przed chorobami, przed nieszczęściami? Myślę, że w ogóle. Albo nie polegałbym na tym tak, że chcę, żeby to tylko mnie chroniło przed, przed jakimiś zagrożeniami. Pan Bóg oczywiście się nami opiekuje jak, jako dobry ojciec, ale uwielbienie powoduje, że ja kładę e, akcent w życiu na Pana Boga.
Dokładnie, dokładnie. I też e, mi przychodzi tutaj do głowy jeszcze trochę takie, taka rzecz, która jest powiązana z tym tematem, ale też właśnie o tym, co już kiedyś mówiliśmy, że słowo też, które wypowiadamy, ma moc. I jeśli nasza mowa jest mową uwielbienia, to też właśnie zmienia się nasze otoczenie. Mi ostatnio, chciałabym się też z tym krótko podzielić, że wraca co chwilę jak bumerang takie słowo z listu do Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset, żeby moja mowa nie była szkodliwa, tylko budująca. A jeżeli my trwamy właśnie w tej chwale Bożej, to też ta nasza mowa zaczyna się zmieniać. Zaczyna się zmieniać to, w jaki sposób mówimy też do innych ludzi. Po prostu, no tak to jest. I wiecie, fajnie jest, jak mamy szansę też uwielbiać we wspólnocie i warto jest szukać takich miejsc, w których można uwielbiać, ale też możemy robić to w domu. Jednak pamiętajmy zawsze, że najważniejszym, to co też Adi powiedział, najważniejsze i po prostu szczytem uwielbienia jest Eucharystia. No i to jest sedno, bo czasami mam wrażenie, że ja mam, miałam coś takiego, już teraz nie, jakby już do tego dojrzałam, że ta msza święta no była taka, no, no msza święta, nie?
Amen.
Fajnie możemy przyjąć sakramenty, no ale to uwielbienie, gdzie tam jest ta muzyka i tu się dzieje, no to tam to jest takie inne, nie? To tam się przyjemnie idzie. A czasami, wiecie, na mszy świętej ksiądz powiedział kazanie, albo jak nam się zdarzyło niedawno, y, powiedział wszystkie ogłoszenia parafialne.
Mhm.
<laughs> No i wiecie, i to takie okej, nie? Ale w momencie, kiedy właśnie odkryje się tą prawdę, że ta msza święta to jest właśnie ten szczyt uwielbienia, to też ta msza święta nabiera innego zupełnie takiego znaczenia. In, inaczej tak wpływa na człowieka. Nie wiem, jak to powiedzieć, bo nie chcę teraz jakby tutaj jakiejś herezji głosić, ale
Eucharystia jest sakramentem, czyli jest realną obecnością Pana Boga.
dokładnie.
I oto to jest najważniejsze, że Jezus tam jest y, prawdziwy i to jest przedłużenie tego, co się dzieje na krzyżu, tak? I my uwielbiamy Pana Jezusa właśnie w tym misterium męki, śmierci i Jego zmartwychwstania. I przez to otrzymujemy też Ducha Świętego, bo powiedział, że Duch Święty Nie był jeszcze wtedy dany, ponieważ Jezus nie został uwielbiony, ale przez swoją ofiarę krzyża my go uwielbiamy właśnie na mszy świętej. I jest dużo niesprawiedliwych głosów takich, że no ta muzyka uwielbienia, wiadomo, to muzyka, ale to takie za bardzo światowe, to powinny być tylko chorały, chóry i organy i tak dalej. I ja jako osoba zaangażowana muzycznie w kościele, z jednej strony rozumiem tą wrażliwość, że powinno być tylko poważnie i, i tak dalej. I <clears throat> rozumiem też, że faktycznie zdarzają się pewne nadużycia w kościele, jeśli chodzi o muzykę w trakcie Eucharystii. Ale najważniejsze właśnie jest serce osoby posługującej i osób uczestniczących w Eucharystii. Ja nie idę na mszę, żeby posłuchać pięknego śpiewu organisty lub tego takiego majestatycznego brzmienia organ, tylko uwielbiać Pana Boga w tych pieśniach, w tych modlitwach i po prostu w Jego, Jego ciele i krwi. Ale to ja mogę osiągnąć też, kiedy gra scholka, czy schola, czy, czy zespół, bo często to są ludzie bardzo uduchowieni, którzy na co dzień mają głęboką relację z Panem Bogiem. I ta pieśń jest taką też pieśnią modlitwy. O to chodzi, żeby to nie był koncert, tylko, tylko modlitwa. Ten koncert Chwała Mu był na dziesięć tysięcy osób w Łodzi. Teraz planowane jest trzydzieści tysięcy miejsc. To nie będzie Eucharystia, ale to będzie właśnie takie miejsce czcicieli Pana Boga i ja szczególnie do tego zachęcam, bo mówisz, że można uwielbiać Pana Boga w domu, oczywiście, ale y, dobrze jest uwielbiać Go w Kościele, bo Duch Święty działa w Kościele, czyli w ludziach, a nie tylko we mnie.
Mhm.
E, oczywiście moje ciało jako jednej osoby jest świątynią Ducha Świętego, ale my, zobacz, nawet uwielbiałaś niby sama, ale uwielbiałaś w ramach kościoła domowego, nie?
Tak. Mhm.
Bo nasze dwie dziewczynki jeszcze tu były i się połączyliście w tym uwielbieniu. Czy uwielbiamy sobie tutaj wieczorami? E, także ja bardzo zachęcam. Ja nie wiem, czy to, co mówimy, to się w ogóle klei, ale jest pewien taki znak tego, że wychodzimy powoli z chorobowego. Ja nie mogłem powiedzieć dwóch zdań bez kaszlnięcia, a my nagrywamy i na razie nie jest pocięty materiał przez piętnaście minut i nie kaszlnąłem.
Tak, chwała Panu. I właśnie ja chciałabym jeszcze tak krótko dodać, że właśnie tak, to masz rację.
No amen.
I wiecie co? Ten koncert i to uwielbienie, na którym byliśmy rok temu, Dodało też, po prostu przymnożyło wiary.
Tak.
I e, to było piękne też ekumeniczne spotkanie. E, I my do tej pory cały czas po prostu e, jesteśmy napełnieni tym uwielbieniem, też po tym koncercie. Zostało to w nas, trwamy. To też było gdzieś e, między innymi jednym z punktów zapalnych do nagrania podcastu, bo po chwała mu zapadła ostateczna decyzja tak naprawdę o tym.
Mhm. Mhm. Ale zapadła już wcześniej, ale my na Chwała Mu zaczęliśmy już nawet ludziom o tym mówić, że zaczynamy, yy, że chcemy puścić pierwszy odcinek i oni nam błogosławili, mówili tak, róbcie, nie?
Zapadła wcześniej, ale to jakby... Tak, dokładnie.
Że i, i spotkaliśmy ludzi, którzy nas w tym wspierali.
I spotkaliśmy też osoby, które to robią i są w kościele i głoszą i które nam też potwierdziły gdzieś te nasze różne też obawy i, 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 i powiedziały nam dużo takich dobrych słów, ale to nie jest ważne. Jakby najważniejsze jest to właśnie, że ten Pan Jezus był tam uwielbiony i to było miejsce, w którym my mogliśmy spotkać się też z ludźmi, którzy mają podobne wartości do nas i mogliśmy wspólnie właśnie uwielbiać Pana Jezusa i to jest niesamowite. To jest po prostu miejsce uwielbienia jest miejscem, kiedy nasze serce może się połączyć właśnie z Panem Jezusem. I ja już nie chcę tu przeciągać, ale czuję, że ten temat jest po prostu totalnie niewyczerpany. I że chyba to jest coś takiego, czego po prostu po ludzku się nie da opisać słowami. Po prostu uwielbienia trzeba doświadczyć, bo my nie mamy w naszym słowniku słów, które mogłyby opisać uwielbienie.
Nie, nie, nie. Jeśli kogoś na przykład niepokoi to, co Weronika powiedziała, to słowo ekumeniczny, ja właśnie czytam książkę, ona jest chyba dosyć stara ta książka ojca Raniero Cantalamessy i on jest już teraz kardynałem, gdzie interpretuje pieśń Ducha Świętego, czyli ten hymn o Stworzycielu Duchu Przyjdź, wers po wersecie. Ja nie przeczytałem jeszcze tej książki, ale jestem na etapie właśnie Ducha Świętego jako miłości. I kardynał Cantalamessa, on jest też osobą, która przez kilkadziesiąt lat nieprzerwanie jest kaznodzieją papieskim, czyli on prawi, prawi papieżowi kazania. I, i on mówi o, o kościele, który jest kościołem instytucjonalnym, czyli nasze struktury Kościoła katolickiego, msza, ale mówi o kościele na poziomie ducha. I napisał takie zdanie, musiałbym sprawdzić, z którego roku jest ta książka, no ma naprawdę więcej niż dziesięć lat, że w dzisiejszych czasach uważa, że szczególnie tam, szczególnie tam, gdzie podejmuje się wysiłek, pracę, cierpienie na rzecz jedności, działa Duch Święty.
Amen.
Bo pewne struktury i strachy wobec innych religii wyznających też chrześcijaństwo wynikała z, z tego, że no po prostu powstały pewne zranienia na początku, tak? Odłączenie się, reformacja, wzajemne zbrodnie tak naprawdę bym powiedział ze strony Kościoła katolickiego i ewangelickiego. I w końcu Kościół katolicki też tak mocno zamknął się w swoich strukturach i zakrył się w swoich takich obrzędach, że powolutku, powolutku jakby wyprosił tego Ducha Świętego. Oczywiście Duch Święty był cały czas w Kościele, ale jakby taki uśpiony. I to nowe przebudzenie przyszło z Kościoła Zielonoświątkowego.
Tak. Mhm.
I teraz mamy y, czas, uważam, wielkiego przebudzenia w Kościele w ogóle na świecie.
Prawda.
W Kościele katolickim i nie tylko. Przebudzenie wśród chrześcijan. I ja mówię to z pełną świadomością, że chcę być udziałem, y, mieć udział w tym przebudzeniu też. Że chcę się poddać pokornie działaniu Ducha Świętego, a nie działaniu struktur stworzonych przez ludzi. Dlatego naprawdę uważam, że to jest super wydarzenie, chwała Mu, które odbędzie się ósmego lipca
Mhm.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku we Wrocławiu. I chcemy na pewno tam wziąć udział, daj Boże, aby się udało, aby uwielbiać i napełniać się tym Duchem Świętym, bo widzimy, jak to jest paliwo do codziennej służby w rodzinie, w pracy, we wspólnocie.
Mhm. Dokładnie. I ja też jestem bardzo dumna i tak się cieszę, że właśnie to zorganizowali oso- zorganizowały osoby z Kościoła katolickiego i że to wszystko też ma błogosławieństwo właśnie biskupów i też na ostatnim chwała mu właśnie był arcybiskup Ryś i też poprowadził modlitwę. I to też jest budujące właśnie, że ten nasz Kościół katolicki też stawia coraz bardziej też na jakość. Także ja myślę, że będziemy chyba lądować i zachęcamy Was bardzo serdecznie do tego, abyście jak tylko możecie uczestniczyli w uwielbieniu, nawet we własnej parafii. W większości kościołów są wspólnoty, które właśnie prowadzą uwielbienia. A jeśli nie, to zacznijcie sami i też można pomóc sobie właśnie nagraniami z internetów, z uwielbieniem.
Zacznijcie sami.
To też niesie. Także zachęcamy Was, to naprawdę zmienia życie.
A jeśli ktoś czuje jakieś takie pragnienie, to są nagrania, już takie tutoriale, jak zacząć grać pierwsze dwa, trzy, cztery akordy na gitarze czy na klawiszach i próbować samemu już uwielbiać. <clears throat> I bądźcie w tym wierni, a, a, a Pan Bóg da wam wspólnotę.
Amen. No i pamiętajmy właśnie Eucharystia. I to jest to, jest to, od czego powinniśmy zaczynać jak najczęściej.
Amen. Szczyt i źródło, źródło życia chrześcijańskiego, Jan Paweł drugi.
Amen.
Bóg zapłać. Trzymajcie się z Bogiem.
Z Bogiem.